Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Silverek, a oto Dumbledore, jedyny członek rasy krasnoludopsarów. Taki inny centaur. Krasnoludopies. Wiem, że mój pies mnie bardzo lubi, ale Mabari, wiesz, jednak no... za blisko jest. I dosłownie czuję twój oddech w moich płucach. I pewnie w sercu też. No ale dobra. Widać, że mój pies jest bliski memu sercu. <laughs> Ach. Jak wam się odcinki podobają, to pamiętajcie o łapeczce w górę, ale dobra, mniejsza o to. Tablica u Kantora.
Jak sobie życzysz.
Tu możemy przyjmować różne misje, takie tablice będą w wielu lokacjach. No i jest takim jakby najprościejszym zbiorem misji. Takim najbardziej ogólnym. Zapis w imieniu Sir Braneya, templariusza i obrońcy wiary. Wiadomo niech będzie, że złoczyńcy napadający na uchodźców podlegają karze śmierci, stwórca gardził wszelkimi łotrami, bandytami, templariusze wypłacą znaczną nagrodę za schwytanie lub wykonanie egzekucji na przywódcy opryszków, grasujących po lasach i traktach na północy. Strzeżcie się jednak, bandyci są liczni i, i, i wprawieni w swym nikczemnym rzemiośle i pokonanie ich Pokonać ich może tylko dobrze uzbrojony i wyszkolony oddział. Modlimy się o powodzenie tych, którzy podejmą się owego zadania. Mieszkańcy dobrej reputacji oraz podróżnicy mówili o trzech grupach bandytów czyhających w północnych lasach. Niechaj wysłuchane zostanie ostrzeżenie Sir Braneya. Nie byłoby rozważnym udać się w pościg tylko po to, by stać się kolejną ofiarą. Nagroda wynosi trzy suwereny. Niechaj stwórca czuwa nad swymi dziećmi w godzinie potrzeby. Trzy suwereny? No to już jest dużo. Ostatnio dostaliśmy suwerena tutaj za... Czyli nie dostaliśmy suwerena za pomoc pewnemu kupcowi, którego potem zabiliśmy, no ale cóż.
I Aylin przemówiła do ludu. Wasze jest moje ognisko, wasz jest mój chleb, wasze jest moje życie, bowiem ci, którzy kroczą pod wzrokiem Stwórcy, stanowią jedność.
Hmm, masz na tablicy coś ciekawego?
Błogosławieni stróże pokoju, obrońcy sprawiedliwych.
Ale ten chłopczyk się na tą tablicę patrzy.
Już się robi.
No bardziej na tego kapłana. Innych misji w tym momencie nie ma.
Bowiem fundament i Andrasta przybywszy do nich rzekła. Choć wielka nasza niedola, a góra niezdobyta,
Tylu tu ostatnio obcych.
Dobra. Mniejsza do tego kapłana, niech se gada głupoty. Jedwabny dywan. Uuu, a to jest fajna rzecz jak na pierwszą lepszą skrzynkę, która sobie leży otwarta. Jak widzimy, jedwab w tym świecie chyba nie jest taki szczególnie dużo warty. Gramy obrowanych ludzi. I pieseła. Um.
Pieseł. No cóż.
Zimno mi.
Witaj, szanowny panie. Wasz lud słynie ze swojej hojności. Czy nie masz przypadkiem odrobiny chleba?
Hmm. Co wam się stało?
Myśleliśmy, że w Lothering będzie bezpieczniej, że Tern sprowadzi tu żołnierzy. Ale bandyci napadli nas i zabrali wszystko. Nasze jedzenie, ubrania, nawet owieczkę mojej córki. Nikogo nie obchodzi garstka elfów. Pomożesz nam?
Spotkałem tych bandytów. Nie żyją.
Ty zabiłeś ich?
To wspaniałe wieści. Może nasz dobytek wciąż tam jest.
Nie wiem, jak ci dziękować, przyjacielu. Nawet jeśli nie odzyskamy wszystkiego, dobrze wiedzieć, że inni będą bezpieczni.
Cóż za mili ludzie. Jestem rad, że przypadkowo, ale jednak im pomogłem. A to mamy rumowisko i ktoś na dworze bawi się kosiarką, więc sprawdzę, czy to słychać na nagraniu, czy nie. Niestety trochę już słychać, ale liczę, że to jakoś szczególnie nam nie przeszkadza, bo jest raczej odgłos, odgłos taki gdzieś tam w tle. O, złota kosa cztery dziewięćdziesiąt czarnego. Ten alkohol zachowuje chłód nawet w pełnym słońcu, którego promienie wydają się, którego promienie wydaje się absorbować. Pić go należy po jednej kropelce, zgięcie z odsłoniętym ciałem nie jest zalecane, choć najprawdopodobniej niemożliwe do uniknięcia. Uuu, takie rzeczy są w tym mieście, a mówią, że bieda powszechnie, ta? W pierwszej lepszej skrzyni leży alkohol jakiś legendarny, a tam bieda w tym mieście. Bieda, panie. Nic tu nie ma, ni pieniądza, ni nic.
Gdzie jesteś? Widziałeś moją mamę?
Eee, biedactwo, zgubiłeś mamę?
Przyszli niedobrzy ludzie z mieczami. I mama kazała mi biec do wioski, biec co sił. To pobiegłem. Mówiła, że będzie tuż za mną, ale czekam i czekam i nie ma jej.
No domyślne, co z nią zrobili. Chodź ze mną, poszukamy twojej mamy.
Mama mówiła, że mam nigdzie nie iść, tylko czekać we wsi.
No to w sumie mądrze. No cóż. Masz srebrnika i sobie kupić czegoś, coś do jedzenia.
Całego srebrnika? O rany, dziękuję! Więc e, jesteś krasnoludem, tak?
Poznałeś po wzroście, co?
Tata mówi, że krasnoludy to chciwe dranie, ale ty nie jesteś chciwy. Dziękuję, że mi pomagasz.
Jej! Komplement za jednego srebrnika. No w sumie nie jestem chciwy, bo nie chciałem się wczytać gry dla jednego suwerena. A zabiłem ponadto kupca, który mi oferował tego suwerena, no to...
Porozmawiajmy przez chwilę o twojej matce.
Wolałabym porozmawiać o twojej.
Mm.
Nie ma o czym mówić. A poza tym, czy przypadkiem twoja matka nie jest straszliwą wiedźmą, która mieszka w lesie? To znacznie bardziej interesujący temat.
Być może dla ciebie.
Ciebie zainteresowałby nawet mech porastający skały.
Wiesz, co jest jeszcze bardziej interesujące? Apostaci. Magowie praktykujący poza wieżą. To niezgodne z prawem.
Przeczytałeś to w jakiejś mądrej księdze? Mam nadzieję, że małe literki zanadto cię nie zmęczyły.
Zawsze możemy porozmawiać o twojej matce. Mnie tam bez różnicy.
<laughs> O Boże. Co jest tej, to jeszcze wam testujesz? Nie no, Morrigan ci nie oddam tak łatwo, nie ma tak łatwo.
Podobno bandyci wrócili. Czemu templariusze ich po prostu nie wybiją?
Myślałam, że będą tu żołnierze.
Albo chociaż będzie się gdzie ukryć.
O, Alison.
Witaj, nieznajomy. Pewnie nie znasz nikogo, kto umie robić pułapki.
Hmm, do czego ci one?
Stary Barlin mówił, że wkrótce mogą nadejść pomioty. Ma w obejściu trochę pułapek. Pomyślałam, że też parę rozrzucę po gospodarstwie. Ale Barlin chce je mieć zatrute. Ja chcę zwyczajne.
No cóż, nie wiem, kim jest, kim jest Barlin, ale Barlin ma u siebie zatrute pułapki?
Nie znalazł jeszcze trutki. Dzięki niech będą stwórcy. Ale ma ich pełno na swoim polu. On bywa trochę ekscentryczny.
Hmm, to czemu po prostu nie kupić jakiś wnyk?
Nikt nie ma. Barlin rozrzucił wszystkie pułapki po swoim polu.
No przykro, nie mogę ci pomóc, żegnaj.
Nie chciałam przeszkadzać. Przepraszam.
Kurczę, to była misja, a ja, a ja jej nie wziąłem, bo nie miałem nikogo, kto aktualnie jest w stanie mi stworzyć te hom, pułapki. Ja sobie przeczytam Gejza, zaraz tutaj wrócę ponownie, ponieważ może wkrótce będziemy mieli kogoś, kto będzie w stanie to zrobić. No i dobrze, znowu jesteśmy w tym samym miejscu, ale póki co jednak tą panią Alison olejmy. I zbierzmy sobie ćwiekowaną skórzaną zbroję. Jakaś buda dla psa jest zbudowana? Nie, jakiś kurnik prędzej miniaturowy. No cóż, i akurat znowu jak włączyłem nagrywanie, znowu ktoś koś tą porąbaną kosiarką, no. Górnik.
Mistrz Feleron nie daje nam chwili wytchnienia. Jest gorzej niż w Ostagarze.
Hmm?
Mój brat zginął w Ostagarze. Mam nadzieję, że nie będziemy następni. Zamierzamy pracować w kopalni do ostatniej chwili. Rozkazy Felerona.
Kim jest Feleron?
Mój brat zginął w Ostagarze. Mam nadzieję, że nie będziemy następni.
Tak mogę w ogóle na niego wejść, bo jest taki pochyły strasznie. Moim zdaniem powinno się dać, ale cóż, moje zdanie. Kogo obchodzi moje zdanie? Ono jest nic nie warte. Przynajmniej do tutejszych jegomościów z tej gry. To jest cała masa kurczaków. Ten jakiś kurczak, kurczak obrażony na świat. No i co tu możemy niby zrobić? No nic tu nie ma, poza kupą śmieci. A w kupie śmieci jest grzyb głębinowy. Zawsze coś. Nie wiem, czy osobiście bym grzebał w śmieciach, ale no cóż. Zawsze grzyb głębinowy. Mówię, czemu grzyb głębinowy rośnie w kupie śmieci?
On tam rosnął, czy ktoś go tam wyrzucił? A dobre pytanie. Damy Nestorkę Miriam. Jestem ciekaw, czegoż to ona będzie chciała. Bo wiem, że niektóre misje w tej grze wymagają właśnie odpowiedniego poziomu umiejętności danej. No cóż, zobaczymy.
Masz gdzie spać? Nic nie brakuje?
Hmm. Co tu się dzieje? W zasadzie liczyłem, że mogę jakoś pomóc.
Nie trzeba nam teraz mieczy, tylko łóżek, żarcia i mniej tych nieszczęsnych drani. Nie znasz się pewnie na tonikach, lekach ani ziołach.
Ja nie, ale mój przyjaciel tak.
No, to możliwe, że jesteś w stanie nam pomóc. Przechodzi tędy wielu podróżników, często chorych albo rannych. Robimy co możemy, ale zapasy się kończą. W lesie na północ są zioła lecznicze. Jeśli zrobisz z nich trochę lekarstw, postaram się coś ci zapłacić. Napiszę wszystko, co musisz wiedzieć na tej karcie.
No dobrze, zaktualizowano, otrzymano przedmioty. Nie wiem, co już za przedmiot otrzymałem w tym momencie. Ustaw według sorty, według daty. Nic, czego wcześniej nie posiadałem, skoro nie jest to u góry. No dobra.
I co z tymi ziołami? Znalazło się coś?
O, nie potrzebuję ich, trzymaj. Bywaj. Co dokładnie mam jej dać, bo nie chcę jej dać coś, co będzie mi potrzebne. Mapa, dziennik, Lothering. Tablica u kantora, nie, nie tylko rośliny. Prosiłem cię, abyś wykorzystał swoje znajomości, przygotował słabszy przykład leczniczy dla rannych uchodźców. Trzy powinny wystarczyć. Okej.
I co z tymi ziołami?
Nie potrzebuję ich, trzymaj.
Znalazło... To nam bardzo pomoże. Porządny jesteś, wiesz?
No jak przystało na krasnoluda, wow, za trzy okłady pięćdziesiąt srebrników. Fakt, te normalne okłady kosztują chyba z dwadzieścia parę, ale te są pomniejsze, one kosztują chyba po trzy czy po cztery srebrniki. Mamy kolejne grupy uchodźców, miałem pomocnego uchodźcę.
Może lepiej tam nie idź. Gospoda jest pełna, a żołnierze wszystkim się naprzykrzają.
Opowiedz mi o tych żołnierzach.
Nie są tu po to, by nas bronić. Szukali kogoś, a później zaczęli pić.
Hmm.
Słyszałem, że o mało co nie zabili człowieka, bo nie spodobała im się jego twarz. Zastanawiam się, czy to nie dezerterzy z królewskiej armii.
Wydajesz się niezadowolony.
A mam powody, by być zadowolonym? Teraz, kiedy król nie żyje, mroczne pomioty opanują Lothering, zanim ktokolwiek zdoła zorganizować obronę. Myślałby kto, że ci żołnierze przegonią chociaż bandytów. Słyszałem, że ktoś dał im coś, na co zasłużyli. To chyba nie ty, co?
Tak, to byłem ja.
Naprawdę? Hej, to on przegnał tych złodziejskich bękartów! Przyjdą pewnie następni, ale dobrze wiedzieć, że można tu jeszcze liczyć na sprawiedliwość. Dziękujemy.
Hmm, dziękuję za podziękowania.
Może lepiej tam nie idź. Gospoda jest pełna, a żoł...
A dlaczego gospoda jest pełna?
Z tego samego powodu, dla którego pełna jest kaplica. Wszędzie gnieżdżą się ludzie, którzy musieli uciekać ze swych domów. Właściciel gospody pozwala ludziskom spać na podłodze, ale on też może przyjąć tylko ograniczoną liczbę gości. Z kolei żołnierze robią się coraz bardziej nerwowi.
Cóż, dzięki za informację.
O, oczywiście. I ja tobie również. Wszystkim nam by się przydało, co nie?
No a jak? Powodzenia, towarzyszu. Kolejny górnik.
Mój brat zginął w Ostagarze. Mam nadzieję, że nie będziemy następni.
Jego brat też zginął w Ostagarze. Hmm, no cóż. Bracia wszyscy górników z Lothering zginęli w Ostagarze. Przypadek? Nie sądzę.
Rozmawiałeś wczoraj z tym rycerzem? Mówił, że jest z Redcliffe.
Gadał ze wszystkimi w karczmie. Skąd mamy wiedzieć, gdzie jest urna świętych prochów?
Ty.
Równie dobrze może pytać o drogę na księżyc.
Odsuń tą rękę.
Podobno wszyscy rycerze z Redcliffe jej szukają. Jakby nie mieli lepszych zajęć. Nie rozumiem tego.
No ale Lemon jest chory, ich przywódca. Bez niego to już to nie to samo będzie. Znaczy to podobno jest spoko człowiek. Zobaczymy, jeżeli go kiedyś poznamy. O ile nam się uda.
Biedna królowa Anora. Jej młody król nie żyje, a ona nawet nie urodziła dziedzica.
Więc Teyrn Loghain jest nowym regentem. To dobrze, prawda?
Podobno mógł mieć coś wspólnego ze śmiercią króla.
Ale przecież króla zabiły pomioty. To nie ma sensu.
Podobno.
To pewnie jakieś polityczne bzdury. Będzie dobrze, jak nie spalą całego kraju w tej swojej walce o tron. Witaj, panie.
No mamy tutaj dosłowną grę o tron w tej oto serii.
Patrzcie, co my tu mamy. Chyba zostaliśmy pobłogosławieni.
Oho, ludzie Loghaina. Niedobrze.
Czy my przypadkiem nie spędziliśmy całego poranka wypytując o takiego właśnie krasnoluda? I wszyscy mówili, że nikt go nie widział.
Wygląda na to, że zostaliśmy okłamani.
Panowie, nie ma powodu do niepokoju. Oni bez wątpienia tylko szukają schronienia.
Na pewno nie. A teraz odsuń się, siostro, jeśli będziesz bronić zdrajców. Spotka cię to samo, co ich.
Czy wy grozicie pięknej, rymującej, rudowłosej niewiaście? Ho, ho, ho! Wygląda na to, że chcesz się bić. Chętnie spełnię twoją prośbę.
Dobra, uwiniemy się z tym szybko.
Dobra, paru tutaj żołnierzy macie, ale co to dla mnie? Ja jestem Dumbledore! Człowiek, który walczył z samym Voldemortem i tak dalej, i tak dalej. Mniejsza o to w tym momencie. Po prostu jedziemy ich. Pieseł, ogłuszenie, piękne szczekanie, żeby pancerz zmniejszyć. Następnie wbita. Czemu Dumbledore nie bije dowódcy, jak miał to robić? Dumbledore, ty wredziochu. Ja ci każę jedno, ty robisz drugie. Dobra, nie ma sensu, żeby Alistair tłukł tego dowódcę, bo on jest zbyt odporny. Tylko niechaj tłucze kogoś tam innego. Pies to się już żołnierzem ładnie zajmuje.
Pomóż piesełowi, bo on jakoś super mocny to to nie jest. Ojej, oj, to tą Lejnę chcą nam zabić. Nie było przyjemniej, gdyby ona zginęła. Bo to jednak jest postać niezależna. I ona się nie wskrzesi. Nie powstanie zmarłych.
Jak sobie żyjesz?
Chociaż w sumie nasi bohaterowie też tak jakby nie umierają, no bo wstają potem. Bez żadnego wskrzeszenia. Ale cóż. Bo w tym świecie jest wskrzeszenie tylko na potrzebę mechaniki gry, a nie ma go jako... O... Nie ma takich zaklęć, że tak, taka magia jest po prostu niedostępna.
Dobra, wygrałeś. Poddajemy się.
Dobrze, dostali nauczkę, możemy przestać walczyć.
Hmm... Po takiej ilości krwi to mówicie? I po tym jak zabiliśmy każdego poza nim? Brawo! Wiwat dla pokój i nieuzasadniona agresja! Tak powiem po Dark Soulsowemu. Bez odmiany. O Boże. Paniusiu, paniusiu. Hmm. Szarzy strażnicy nie zdradzili króla Cailana. Loghain to zrobił.
Byłem tam. Tern wyprowadził nas z pułapki.
Ten. Dostarcz wiadomość do Loghaina.
C- Co mam mu powiedzieć?
Zapłaci za to, co zrobił. Nie jest to zbyt mądre, ale w sumie to nie jest zbyt mądre, to już tego nie zrobimy. Ha. Szarzy strażnicy wiedzą, co się naprawdę wydarzyło.
Powiem mu w tej chwili. Dziękuję.
Przepraszam, że się wtrąciłam, ale po prostu nie mogłam siedzieć i się przyglądać.
Hmm. Doceniam, co chciałaś zrobić. W sumie to tak właśnie widzę, ale gdzie siostra zakonna naucza się tak walczyć?
Wiesz, nie urodziłam się w zakonie. Wiele z nas wiodło kiedyś bardziej barwne żywoty. Pozwól, że się przedstawię. Jestem Leliana, jedna ze świeckich sióstr zakonnych z Lothering. A raczej byłam.
Hmm. Co znaczy? Że nie może przestawmy. Jestem Dumbledore, miło mi. A moje... O, dobra. To będzie grzeczniejsze.
Ci ludzie mówili, że jesteś szarym strażnikiem. Będziesz walczyć z mrocznymi pomiotami, tak? To przecież robią szarzy strażnicy. Wiem, że po tym, co się stało, będziesz potrzebować każdej pomocy. Dlatego idę z tobą.
Wow, cóż za ekspresywna i szybka decyzja. Eee, skąd ta gotowość do pójścia ze mną?
Stwórca mi kazał.
Eee, stwórca jest po mojej stronie? Świetnie! Witaj na pokładzie. Nie, nie powiem tak. Eee, jasne, to chyba ten moment, kiedy zaczynam powoli wycofywać się tyłem. Albo możesz rozwinąć ten temat?
Ja... ja wiem, że to brzmi całkiem niedorzecznie, ale to prawda. Miałam sen, wizję.
Jeszcze więcej wariactwa? Sądziłem, że wyrobiliśmy już normę.
Popatrz na tych ludzi. Są zagubieni w swojej rozpaczy, a ta ciemność, ten chaos będzie się rozprzestrzeniać. Stwórca tego nie chce. To, co robisz, to, co masz zrobić, to dzieło Stwórcy. Pozwól mi pomóc.
Dobrze, ale mam jeden z dwóch warunków musisz spełnić. Albo bierzesz połowę tego, co bierzesz, albo mówisz prawdę. Hmm. Hmm. No cóż, nie, ale nie mówię pomocy, jeżeli ktoś mi ją oferuje.
Może twoja czaszka została uszkodzona bardziej niż myślała matka.
Dziękuję. Doceniam tę szansę. Nie zawiodę cię.
Tak sądziłem, że Morrigan spodoba się kolejna osoba w drużynie. No i teraz jak widzicie właśnie mamy ten problem, że jeżeli mamy więcej niż cztery osoby w składzie, no to ktoś niestety musi go opuścić. I tym kimś będzie oczywiście pieseł. O, pośmutnie, ale on i tak będzie z nami, bo jak pamiętacie, od tego mamy modyfikację, żeby właśnie pieseł był z nami.
W rzeczy samej.
A w ogóle mamy takie śmieszne teksty, jak ich bierzemy albo nie bierzemy.
Ze wszystkich. W rzeczy samej. Jasna cholera. Ze wszystkich. Jasna cholera.
Czemu obie mają ten sam tekst?
W rzeczy samej. W rzeczy samej.
Jasna cholera.
Och, niech to szlag trafi! Och, niech to szlag trafi!
Oczywiście naszego bohatera nie możemy sobie nie wybrać, no ale cóż, akceptuj. Bo pieseła sobie i tak przyzwiemy. O, gdzież to jest mój przedmiot do przysłania pieseła? Do questu. Pą. No i nasz pieseł jest. Normalnie jakaś jednostka, która jest umieszczona w tym miejscu, jest tylko naszym przywołańcem i nie mamy z nią żadnych interakcji czy coś. Ale no, akurat ten mod działa tak, że i tak pieseł ma wszystkie interakcje, proszę bardzo. Jest dalej tak, jakby był częścią naszej drużyny. Fakt, wpływa troszkę na balans gry, ale pieseł jest chyba najsłabszym ze wszystkich członków drużyny, więc on tutaj niewiele zmienia. Tak, jeżeli byśmy przegrali, to tak byśmy przegrali, a jeżeli byśmy wygrali, to i tak byśmy wygrali. Chociaż ma niby ten obszarowy stun, czyli obszarowe ogłuszenie, ale on się tak wolno rozwija, jak ekwipunku nosić nie może, więc z początku fakt, on coś tam oznacza, ale czym dalej w tym walce oznacza mniej, a interakcje z nim są bardzo przyjemne, więc sądzę, że to zostawienie go może być dobrym pomysłem. A możesz coś z tą jatką zrobić w piesełku? Chociaż chwila, bo to nie pozbierałem rzeczy jeszcze. Aha, obgryzać ich do kostek wszystkich. No dobra. O, rozumiem. W takim razie pozbierajmy lód. No i to na tyle w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie. Do następnego razu. Na razie, cześć ludziska. Hej!